Stoczniowcy Gdyni! Stoczniowcy Gdańska! Idźcie do domu! Skończona walka! Świat się dowiedział i nic nie powiedział! Janek Wiśniewski padł!
Chcieliśmy Państwa serdecznie zaprosić na spektakl słowno-muzyczny Świat nieprzerwany Wyko-
Od, w wykonaniu Wojciecha Wysockiego.
i zespołu Piramidy.
To wszystko odbędzie się czwartego maja w Gdańsku o godzinie dziewiętnastej.
Sala Notu.
Notu. Notu, tak.
Sala Notu. Spektakl będzie zawierał muzykę zespołu Piramidy oraz poezję Barańczaka, Miłosza i Herberta w moim skromnym wykonaniu.
Bardzo dobrym, bardzo dobrym. Słyszałem, wiem. <laughs> Także i zapraszamy, zapraszamy.
Pozdrawiamy serdecznie i zapraszamy.